Z tej strony Cinuś. Dzisiaj nagrywamy Pokemon Go z Aro 320 i z Bartkiem, moim bratem. Jesteśmy przy kościele. O, mamy Magnemite'a tutaj.
I tentakula.
I Tentakula. Próbujemy ich złapać. Jeśli się nie uda, no to...
To musisz mieć najpierw farta, żeby oni się zrespili.
No to
Później tego się martwi, kiedy złapie.
jak znikną, to wtedy... To trudno.
Marcin sobie zwali koniec na pewno.
To trudno, ale jak wiecie, gdzie oni są i już zniknęli. Jak wiecie, gdzie oni są, to piszcie w komentarzu. Teraz jesteśmy koło gymu. O, Snorlax.
Snorlax, Jana, Siluka.
O! O, mamy
Tentakul!
Tentacool!
Tentakula mamy.
57. To dobry.
O, ale on jest daleko.
On jest lepszy od twojego tego PJ'a.
Od Rataty.
Dobrze.
Od Pidgeotta.
Nie, nie, bo PJ ma chyba 67.
Nie. Czy tam 75.
Jest, dostał.
Jest.
Tentacool dostał. Pokaż. Pokaż, jakie on ma ataki, weź gdzieś na dół. Water Pulse i Poison Sting. Nie za dobre. Bo jak...
A tu mamy
Czekaj! Magikarpa! Ja myślałam, że to...
A, ja myślałem, że Mewtwo, nie?
A ja myślałam, że to Ekans!
Ja myślałem, że to Mewtwo. Ej, dawaj, krążymy tutaj. Znaczy, przejdziemy tutaj. To to? Uważaj. Trener jedzie.
Aha. O, i mamy ewolucję Voltorba.
Elektrod! Elektrodot!
Jezus, jaki on ma tu punkty.
Wiesz, gdzie on jest?
Gdzie?
Nie.
Tam naprzeciwko Billa domu. Jego tam powiem.
Nie, bo by tutaj się nie pokazał.
No za daleko to jest. Mamy trzy nowe Pokemony. Magikarpa,
Elektrod.
Ej, daj, tu pokrążymy lekko.
Elektroda i Magnemite'a.
Może nie wiem.
Zobaczymy tutaj za blokiem. O!
Mój elektrod, który się nie wyjdzie.
Blokiem.
Znikł Magnemite, ale to nic.
Dobra, Magnemite. Dobra, tam nie w lotku. Tam są jakieś księdze pewnie.
No to idziemy. Jeśli zrespi się Magikarp, to fajnie, bo mój pierwszy Magikarp w życiu.
Niech nad kanałem. Jest w tym miejscu.
Daj.
Trener? Nie. Samochód jedzie? Ksiądz.
<laughs> Popylaj, kurde, golfem.
<laughs>
Elektron.
No dobra. Jest ewolucja, nie? <laughs> Niedawno złapał.
Voltorba już mi się ewolucja pokazała.
O. Szczęście będzie, jak się zrespi. To chodźcie tam może do przystanku. Do przystanku albo do kościoła nawet. Drugiego. Może będą też dobre Pokemony.
Masz Zubata?
Słucham?
Ja wiem, gdzie jest Golbat.
Golbat to jest ewolucja Zubata.
No ja wiem, gdzie się respi.
O, Magnemite się pojawił na wskaźniku.
Ej, i piszcie w komentarzach, nie? Cinusiowi, Marcinowi, nie? To jaki team ma wybrać? Bo ja mówię, że ma wybrać Valor, ale Aro mówi, że ma wybrać Mystic i to ja już nie wiem. Piszcie mu w komentarzach.
No.
I tak mówię, że Valor. A jak nie, to ja nie wiem. To nie ma po na Pokemony.
No nadal się nie zrespił.
Patrz, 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 patrz. Ty chcesz być w jakiś Mystic czy Valor? A, co? O, poczekaj, już się zrobił.
Co?
Powinieneś już candy dostać. Patrz. Widzisz?
No to pewnie dostałem, wiadomo.
Aha, jeszcze 2,5 kilometra musisz przejść.
Aha.
Bo tam byś pisało, albo przeszedłeś, albo musisz jeszcze przejść.
Tak.
Bo
Później taki Duduo teraz bo mi się pokazał tutaj i Dugong i Duduo mi się pokazał tutaj.
drugą
No.
ewolucja tego Sila.
Chwila, ale ja go mam Dugonga, bo mi się
Wiem.
Usuń niepotrzebne dane, tak.
zrespił numer meczu.
O,
Zniknął Magikarp. Czyli, że jak Arek mówił dużo tam.
znik...
To Voltorb będzie tam na stówę.
Nie, nie Voltorb.
Elektron.
A
Przy
Elektron.
Elektron.
przystanku. Jak jechałem z moim tatą na trening, to tutaj chwilę musiałem...
Jeśli go złapię, mam szczęście, bo już ewolucja... No, Voltorba.
Nudzi ci się?
Magnemite też jest dobre, no ale... Wolę tego Elektroda, bo...
Przed chwilą znalazł Voltorba, a teraz już mu się ewolucja zrespi, nie?
No to będę szczęściarzem takim, można powiedzieć.
Pewnie. Nie zwalniam.
No, jak na czwarty level to nawet dobrze, że takie Pokemony nawet na wskaźniku.
Tylko jakby miały go to chłopak.
Tak mu się taki Dragonite pojawił. Ja bym od razu leciał po
Tak, 1%.
Nawet.
To takie łapiesz go, bo takie gocza pisze. Dragonite 2 star. Pik, nie, <laughs> wyłączony.
Ta i tak się nie zapisuje.
No. Ja pamiętam, jak ryby się zwadził, to złapał 400, nie?
O.
Czy tam 600.
O, zniknął Elektrodot.
Nie, zaraz się pojawi.
I mu zniknął, nie? I niby mu się nie zapisało, Się tak chciał. Boris jest bardziej telefon.
Dobra, i gdzie teraz idziemy?
Czekaj, zaraz mi to.
To chodźcie w stronę kościoła.
Ale to tylko do kościoła, nie?
Mhm.
I już z powrotem.
Wtedy pójdziemy w stronę...
Albo chodźcie od razu tutaj skręcimy.
Gdzie?
To chodźcie do tego kościoła, no.
Też mogą być dobre poksy.
Tutaj to ja pamiętam, jak tu z Maćkiem byłem, to tutaj lura puścili. I to na jednego Pokemona 5 minut czekaliśmy.
O.
To dużo?
No, a nie? Co luru powinno się co 3 minuty albo co 2, a nie co 5 minut. Jak tutaj staliśmy, nie?
W lurze, o.
Tutaj przybiegliśmy, nie? I nie było. I tylko jakieś ratataty PJ.
O, Ratata. Magnemite na drugim.
Magnemite będzie tu.
Gdzie?
Tu będzie.
Tylko że on musi być najpierw na... No jeszcze PJ, no.
To strasznie dobre Pokemony.
No strasznie.
Chodźcie tutaj.
Bardzo strasznie dobra, wiesz, Arek.
Bo ja taki wysoki, bo taki nic.
Ty masz 13 lat prawie, chłopie.
Jaki ty masz wzrost?
Ja? Nie wiem, 1,30 m ileś?
Ja mam 1,41 m.
No to ja mam gdzieś 1,39 m, 40.
Ja 1,39 m, ale teraz głośniej mów, bo jedzie tramwaj.
O, Golden!
Goldin, Goldin, ej to chodźcie tutaj, albo tutaj.
Goldin!
<laughs> Ale gdzieś tutaj trzeba chodzić. Goldin się pojawił.
Bo to jest wodny Pokémon, więc gdzieś przy wodzie pewnie.
Ale to jest straż portu.
No więc...
Pewnie oni sobie łapią Goldina z Kubani.
O, zniknął na trzecim miejscu.
To, ale Seaking był jest.
Magic. Magnet.
O, co to się pojawiło?
Nie, co to?
Shellder!
Shellder.
Shellder.
To wodne Pokemony się pokazuje. No tam już nie dojdziemy, bo przecież tam już jest straż ochrony portu.
I strasznie.
Nie, to nie jest strażniczka. To straż ochrony portu, The Bank.
Nawet rozumiem.
Ja bym sobie takiego telefon zjadł.
Nie pachnie telefon.
Co?
<laughs> Nie pachnie telefon. Takimi frytkami bardziej.
A chodźcie na kościół, może będą poksy.
No gdzieś to obok, bo nie opłaca się iść na kościół. Bo kościół może być ten. Nie zamknięte nie widzimy. I będzie trzeba się cofać, jak nie. Raz. Czekaj, bo samochód jedzie. Dobra, chodźcie.
Co to za Pokestop?
Co?
O. Jakiś Jan Paweł Dziad drugi.
Też jakiś dziad.
Ten tak.
Bartek się mnie pyta, Arek, gdzie byłeś? Marcin nagrywał... Ty, jaki to...
Lamar. No wiem, nie zdążyliśmy.
Kogo?
A on tak, jakby nas gonił, to co by zrobił? 19 ileś, która jest godzina?
Bartek się mnie pyta, Arek!
19.
Arek, dlaczego tak długo cię nie było? Nic, Marcin musiał nagrać odcinek.
No? No to. Joj, to. To jest jak krzywo. Dobra, idę teraz. Teraz już idziemy, nie? Która jest godzina?
O, Rattata.
Godzina, mogę?
19:20. Bartek złapie Rattatę. O, słabo.
A, 10 za
Nawet nie ma sensu kapturować.
Nie.
Weź, bo marnujesz pokebole.
Nie no, żeby...
No.
No masz prawie 200. No po co mam marnować? Jeśli masz 200 Pokeball, Pokeball. Uważaj. Jak będziesz miał 12, to masz już Great Ball. A jak chcesz mieć Ultra Ball, to musisz mieć 20.
A ja zaraz będę miał.
A który masz?
O!
16?
No.
Co to?
O, dostałeś medal.
Medal.
Coś tam że zdobyłeś.
O! Czekaj.
O, Pokémon.
PJ.
PJ. I wychodź.
A w ogóle nie czułem.
No zbieraj.
Czemu?
No zbieraj, powiedziałem zbieraj.
Aha, myślałem, że nie zbieraj.
Ja też tak usłyszałem, jak mówiłem. No ja powiedziałem zbieraj. No ja też słyszałem, lol.
Usłyszał siebie inaczej niż powiedział.
No. Słyszałem inaczej niż powiedziałem. No. Dobra, chodźcie proszę tędy, odprowadzimy Aro. Idziemy, już idziemy, już koniec odcinek.
6 PJ Candy. O! Na drugim miejscu. A tego już zebrałem Pokestopa.
Co masz na
O, Magnemite.
No mówię, Magnemite tam będzie.
No dobra, nie idziemy już. Nie chcę mi się iść po tego Magnemite'a.
Zobaczymy na jajeczko.
Jajeczko, ile właśnie?
3, 4.
3/4. Ej, to dawaj, jutro to wyklujemy, nie?
Ale ja wykluwam.
No tak, no ja pójdę z tobą. I Arek.
No.
Bo będzie jutro część druga. Z Arkiem.
No.
Aro 2-0.
No. O, Goldeen.
Jo, Shellder, Goldeen i ten, i Magnemite.
Magnemite. To dobrze jest.
Shellder ma fajną tą ewolucję.
O, Shellder.
Po co ty jedziesz na drugą?
O, Shellder na pierwszym miejscu!
Gdzieś ty wszedłem. Bo padał deszcz.
Pewnie gdzieś tam.
<laughs> Ale śmiech.